Analiza on-chain pokazuje końcówkę wyprzedaży bitcoina, czy Salwador właśnie wpadł w gigantyczne kłopoty z IMF oraz gigantyczne wpływy BTC na giełdy z dźwignią oraz co to może oznaczać. Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii budowania portfela kryptowalut z małym kapitałem. Spotkamy się tutaj regularnie, już od ponad 3,5 lat, aby za dwie dyszki kupować bitcoina, za drugie dwie dyszki kupujemy wybranego altcoina, wszystko monitorujemy w narzędziu Coin Tracking i sprawdzamy, czy inwestowanie z tak małym kapitałem ma w ogóle sens oraz sprawdzamy, w co się bardziej opłaca inwestować, w bitcoina, czy może jednak w altcoina, a jeżeli tak, to kiedy? W dzisiejszym materiale poruszymy kilka bardzo ciekawych kwestii, mianowicie zauważyłem pewną korelację pomiędzy tym, co się dzieje na giełdach z dźwignią, a tym, jak wygląda obecny funding rate, więc te rzeczy dzisiaj ze sobą zestawimy i pokażę Wam bardzo ciekawe zależności. Wybierzemy się także na przejażdżkę do Salwadoru, ponieważ okazuje się, że IMF ma pewne wątpliwości co do ich decyzji, jeżeli chodzi o zaakceptowanie bitcoina jako legalny środek płatniczy. Dodatkowo kilka innych informacji z rynku oraz oczywiście analiza on-chain, która prawdopodobnie wskazuje na końcówkę akumulacji. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiam tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli te tematy Ciebie interesują, chciałbyś być na bieżąco z wszystkimi informacjami właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Cię poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne. Wszystko, co zobaczysz w tym materiale, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinGecko i dzisiaj ponownie Bitcoin jest w okolicach 36,5 tysiąca dolarów. To jednak wczoraj doszliśmy do 38 tysięcy dolarów i za chwilę przejdziemy na wykres, ponieważ tutaj wydarzyło się naprawdę kilka bardzo istotnych rzeczy. Jeżeli spojrzymy na cały rynek krypto, przede wszystkim rzuca się w oczy to, że altcoiny zaczynają do Bitcoina tracić, dlatego dzisiaj zdecydowanie spojrzymy także na dominację altcoinów, ponieważ BTC od ostatniego materiału wzrósł ponownie, jeżeli chodzi o jego dominację, o kolejne 2,5% i powiem Wam, jakie ja ruchy na tym rynku tutaj poczyniłem. Jeżeli spojrzymy na wygranych, praktycznie ich tutaj nie ma, jednak Bitcoin, pamiętajmy, także waha się tutaj w okolicach 36,5 tysiąca dolarów i to on dzisiaj wyznacza pewne trendy. Natomiast jeżeli spojrzymy na przegranych, pomimo tego, że nie ma ich zbyt wielu, to jednak altcoiny po prostu dostają dzisiaj po tyłku. Co to może oznaczać? Mam nadzieję, że wszystkie informacje, jakie dzisiaj dla Ciebie przygotowałem, pomogą Tobie dokładnie zrozumieć, w jakiej sytuacji się dzisiaj znajdujemy. Zanim przejdziemy do wykresów, zanim przejdziemy do wiadomości, szybki look na nasz eksperyment. Na obecną chwilę zainwestowaliśmy 7120 zł i gdybyśmy dzisiaj wszystko sprzedawali, otrzymalibyśmy 30 348 zł, co by nam dało 23 228 zł zysku na czysto. Jednak tego oczywiście nie robimy. Ja zakładając ten eksperyment, oczywiście on tutaj ewoluował i był modyfikowany w pewien sposób, to jednak jego głównym założeniem było DCA, czyli kupujemy regularnie co weekend za dwie dyszki bitcoina, za dwie dyszki wybranego altcoina i następnie realizacja zysków następuje po około 4 latach, kiedy cykl bitcoina, zakładając, że cykle bitcoina dalej będą czteroletnie, po prostu zyski tutaj realizujemy. Lub ewentualnie straty, kto wie, ponieważ wiele osób wciąż uważa, że właśnie rozpoczęła się bessa. Jednak show must go on, jak to śpiewał Freddie Mercury. Jeżeli mamy pewne jakieś swoje założenia, moim zdaniem powinniśmy się ich trzymać. Oczywiście musimy być elastyczni, to jednak czego ja doświadczyłem, czym więcej robimy zmian na naszych portfelach, tym więcej długoterminowo powoduje to komplikacji. Przejdźmy jednak do dzisiejszych zakupów. Na początek standardowo na BitBayu kupujemy za 20 zł bitcoina i dzisiaj kupujemy 14 700 satoshi. A altcoinem, jakiego dzisiaj ponownie dorzucamy do naszego portfela, jest One Inch. Dlaczego? Zauważcie, na wykresie, na interwale jednogodzinnym przepięknie po raz kolejny testujemy te dno. Moim zdaniem oczywiście prawdopodobieństwo w tym momencie wzrostu, przynajmniej krótkoterminowo, jest tutaj bardzo duże. Tym samym jednak wciąż patrząc na duże interwały, zauważcie, że jesteśmy tutaj, weźmy sobie linijkę od szczytu do obecnej chwili. Wciąż jesteśmy w okolicach 65% korekty od ATH w stosunku oczywiście tutaj do USDT. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o akumulację altcoinów, jeżeli w ogóle uważasz, że w tym momencie warto to robić, jednak poczekaj z tym, ponieważ za chwilę przejdziemy do wykresu właśnie dominacji altów i tam zobaczymy, co tak naprawdę się tutaj wyrabia. To jednak w tym eksperymencie kupujemy altcoiny niezależnie od tego, jak wygląda wykres dominacji właśnie altcoinów. Na dużym interwale także zauważcie, mamy tutaj wcześniejsze opory, mamy także wsparcie i w tym momencie ponownie testujemy ten poziom. Oczywiście na skali prawdopodobieństwa ponownie, jeżeli chodzi o altcoiny, które przeglądałem, po prostu One Inch wygląda tutaj najkorzystniej. One Incha kupujemy dzisiaj w parze do USDT, czyli 20 zł to jest 5,45 dolara, a cena jednego One Incha jest to 2,850, czyli dzisiaj kupujemy 1,9122 One Incha. Ja tutaj mam 12, 13 USDT, więc kupię tutaj sobie za wszystko, to jednak do naszego coin tracking wpisujemy równowartość 20 zł, tak aby statystyki nam się tutaj po prostu zgadzały. Dodatkowo, jeżeli chodzi o Binance'a, minimalny zakup w parze do USDT jest to właśnie 10 USDT, więc znowu się powtórzę, ponieważ bardzo często dostaję takie pytanie, że ty kupiłeś jednak za więcej i ten eksperyment nie jest tak naprawdę taki precyzyjny. O to chodzi, jeżeli faktycznie bym dokładnie tylko w swoim portfelu budował małym kapitałem, tutaj przede wszystkim dzisiaj kupiłbym za 2 tygodnie, jak to się mówi, na zaś. Dlaczego? Ponieważ mamy minimalny zakup za 10 USDT, I w ten sposób po prostu zrealizowałem dzisiaj dwutygodniowe zakupy. Mam nadzieję, że ma to dla Was sens. To jednak w zdecydowanej większości przypadków, kiedy w tym eksperymencie dokupuję jakiegoś altcoina tutaj do naszego eksperymentu, także dorzucam go do swojego portfela, więc po prostu z mojej perspektywy, czy tutaj będzie 0,03 1 incha mniej czy więcej, po prostu nie robi większej różnicy. Natomiast chcę, żeby nasz eksperyment był po prostu jak najbardziej precyzyjny, dlatego cały czas skupiamy się po prostu na tych 20 zł. Mam nadzieję, że dla Was też to jest ok. Więc wpisujemy nasze dzisiejsze zakupy, obie transakcje dodane, lecimy dalej. Przechodzimy do wykresu Bitcoina. To, co omawialiśmy w ostatnim materiale, czyli potencjalne wybicie ku dołowi z trójkąta, faktycznie się tutaj wydarzyło. To jednak zauważcie, jak pięknie i szybko wróciliśmy z powrotem dokładnie w środek, można powiedzieć, tych zawirowań, ponieważ wciąż można powiedzieć, że to wybicie zostało unieważnione, ponieważ w tym momencie zawsze potrzebujemy tak zwanego potwierdzenia. I tutaj wiele szkół mówi, aby poczekać na dwie lub trzy świece, które zamkną się poniżej wyznaczonego oczywiście tutaj punktu przebicia. W tym momencie mamy tutaj tą linię trendu wzrostowego, ona została przebita i zauważcie, na interwale jednodniowym, gdzie każda świeca jest to ruch ceny w ciągu jednego dnia. Zauważcie, ta zamknęła się tutaj, ta zamknęła się także nieco wyżej, jednak trzecia świeca zamknęła się z powrotem w tym trójkącie, co oczywiście nam mówi, że to był tak zwany fake out. I na ten moment ponownie Wyckoff pięknie nam tutaj się po prostu sprawdza. Pytanie jest jednak, jeżeli chodzi o Wyckoffa, jeżeli faktycznie jest to okres akumulacji, to gdzie na tym wykresie jesteśmy? Ponieważ tutaj opinie także są podzielone, więc pytanie, czy jesteśmy tutaj w fazie B, czy jednak był teraz tak zwany spring i zaczynamy kolejne ruchy w górę i zaraz oczywiście o tym porozmawiamy. Jeżeli spojrzymy na interwał dobowy, zauważcie, mamy potężny ruch w górę, następnie mamy trochę tutaj kolejne dno, jednak troszkę wyżej, wybicie ku górze, następnie ruch w dół i teraz kolejny ruch w górę. Zauważcie, jeżeli spojrzymy sobie na wykres Wyckoffa, to bardziej przypomina nam to jeszcze tutaj tą wcześniejszą fazę. Ruch w dół, następnie górka, niższy dołek, górka, następnie schodkami w dół i zaczynamy ruch wzrostowy. Bardzo wygląda to podobnie. To jednak, jeżeli zejdziemy na niższe interwały, czyli interwał 4-godzinny, wykres ten jednak już bardziej przypomina właśnie tutaj, czyli koniec tej fazy akumulacji. Więc w jakim momencie jesteśmy? Szukając informacji, oczywiście musimy spojrzeć na wiele różnych czynników. Moim zdaniem od tych fundamentalnych, czyli co się dzieje na rynku kryptowalut z projektami, z samym Bitcoinem, z jego adopcją, po oczywiście analizę on-chain, ponieważ tutaj naprawdę jest bardzo, bardzo dużo wskazówek, jednak do tego za chwilę przejdziemy. Zauważcie tutaj, jeżeli chodzi o schemat Wyckoffa i dojście do tego momentu springu, na początek musimy mieć serię coraz niższych górek i w tym momencie na interwale 4 godziny, no pięknie nam tutaj to się sprawdza. W tym momencie to wybicie sprawiło, że ten tutaj trend wzrostowy oczywiście został unieważniony i raczej możemy teraz tutaj mówić o całkiem solidnym wsparciu. Więc według teorii Wyckoffa, co musi teraz się wydarzyć? Przede wszystkim musimy przebić tutaj ten trend spadkowy i następnie ponownie go przetestować. Czyli jeżeli faktycznie wybijemy się tutaj ku górze, co jak możecie zauważyć jest dość problematyczne, ponieważ cały czas siedzimy poniżej tego poziomu. Natomiast jeżeli chcemy po prostu zobaczyć dalsze wzrosty, potrzebujemy wybicia, retestu zarówno tego tutaj poprzedniego poziomu, jak także linii trendu spadkowego. Następnie po reteście lecimy wyżej przetestować poprzednie tutaj poziomy. I tak naprawdę moim zdaniem, jak wiecie, podejście praktyczne ma tylko i wyłącznie sens, więc stwierdzenie jest proste, nieważne co myślisz, ważne co robisz. W tym momencie jest zbyt dużo niejasności, jeżeli chodzi o mnie. Nie zagrywam już od kilku dni na dźwigni, jeżeli chodzi właśnie o te tutaj poziomy. Miałem co prawda ustawione tutaj zlecenie poniżej, lekko poniżej 30 tysięcy dolarów, jednak nie zostało one zrealizowane. Informowałem Was o tym dużo, dużo wcześniej. Tak samo tutaj nie chcę grać tego wybicia. Raczej mam tutaj dwa scenariusze dla siebie, ponieważ w tym momencie cały czas zostawiam oczywiście tutaj zlecenie poniżej, jeżeli faktycznie teoria Wyckoffa na interwale dniowym bardziej nam by tutaj wskazywało, że jesteśmy tutaj na tym etapie, co by oznaczało, że jeszcze zaliczymy jedno testowanie i wybijanie stop lossów, więc chcę być na to gotowy i w tym momencie zarówno jestem gotów kupić bitcoina, jak i zagrać po prostu pozycję długą, czyli po prostu zagrać na wzrosty na dźwigni. Jeżeli jeszcze nie wiesz, czym jest temat dźwigni, jeżeli chciałbyś sprawdzić, czy jest to dla Ciebie temat, tutaj znajdziesz materiał na temat giełdy Binance Futures i na temat tego, w jaki sposób się tym posługiwać. Więc mój pierwszy scenariusz, jeżeli idziemy na interwale dniowym, jesteśmy tutaj jeszcze w fazie B, po prostu czekam tutaj na kolejne wybicie stop lossów. Natomiast jeżeli jesteśmy w tej kolejnej fazie i szykujemy się na kolejne wybicie, co patrząc na to, co się dzieje na analizie on-chain, myślę, że jest naprawdę całkiem prawdopodobne. Także koniecznie, koniecznie zostańcie do końca, żeby po prostu sprawdzić, dlaczego prawdopodobieństwo po prostu jest tak duże. Po wybiciu tutaj w górę myślę, że będziemy testować poprzednie tutaj poziomy, czyli ten tutaj obszar, który zaznaczyliśmy wcześniej, czyli okolice 41 tysięcy, 42 tysięcy dolarów. I w tym momencie będę gotów po prostu, aby zagrać krótkiego shorta, jeżeli chodzi o BTC, ponieważ okres akumulacji wciąż może trwać i wciąż możemy oczekiwać tego tutaj ruchu. To jednak jeżeli moje te stop lossy na tym shorcie zostaną powybijane, zdecydowanie będę chciał widzieć przebicie tego poziomu, następnie retest i w tym momencie zajmę ponownie pozycję długą, czyli zagram na kolejne wzrosty. Więc znacie moją argumentację, dajcie znać, co na ten temat myślicie i jakie przede wszystkim są wasze ruchy. Pamiętaj, nieważne co myślisz, ważne co robisz. Przejdźmy jednak do wykresu dominacji altcoinów, ponieważ tutaj naprawdę się dzieje dużo. Jak wiecie, wcześniej was informowałem, że tutaj na wybiciu zająłem pozycję na altcoinach, czyli wymieniłem część swojego BTC tutaj ze sprzedaży swoich altów tutaj. Ponownie wszedłem w altcoiny. I oczywiście do tego momentu była to słuszna decyzja, to jednak patrząc na to, jak dynamicznie zaczęliśmy tutaj lecieć w dół, ja ze swoich pozycji wyszedłem, można powiedzieć, w tym momencie na zero i w tym momencie cały czas oczekuję na ponowne zajęcie swoich pozycji na altcoinach, ponieważ uważam, że w tym cyklu wciąż altcoin season jeszcze się pojawi. To jednak przebijając z powrotem ten tutaj neckline, jesteśmy w bardzo nieciekawej pozycji i już mówię dlaczego. Przede wszystkim, jeżeli cofniemy się do poprzednich cykli, zauważcie tutaj, mamy bardzo podobną sytuację, czyli najpierw wybijamy jedną górkę, następnie druga górka jest nieco niżej i to oczywiście także oczywiście z punktu widzenia samej struktury rynku, oczywiście tutaj musimy spojrzeć na mniejsze interwały, ponieważ wciąż tutaj obserwując na interwale tygodniowym niewiele widać. Zauważcie, sytuacja jest bardzo podobna, czyli mamy wyższą górkę, następnie niższą górkę, co oznacza, że prawdopodobnie struktura rynku może nam się tutaj załamać. Pytanie, czy stworzymy tutaj niższy dołek. Dlatego zdecydowanie ja dla siebie tutaj obserwuję dwa poziomy. Poziomy 60% dominacji altcoinów i tym samym poziom 40% dominacji BTC, ponieważ niektórzy z Was mają problem z tym, aby po prostu znaleźć dominację altcoinów na TradingView. Jeżeli wpisujecie 100-btc.d, nawet na wersji darmowej mi się to pokazywało. Natomiast jeżeli tego nie widzicie, po prostu wejdźcie sobie na btc.d. W tym momencie macie dominację bitcoina, czyli ten wykres dosłownie jest to lustrzane odbicie, czyli jest ten wykres odwrotny. Kolejny poziom, jeżeli chodzi o mnie, w tym momencie są to okolice 50-51% dominacji altów. Więc wracam do swojego poprzedniego scenariusza, czyli w tym momencie, jeżeli dojdziemy tutaj, będę obserwował, co się będzie działo i prawdopodobnie tutaj będę zajmować swoje pozycje na altcoinach. Przynajmniej oczywiście częściowo. To jednak musisz wiedzieć, że altcoiny cały czas służą manipulantom po to, aby między innymi zgarniać od ciebie twoje bitcoiny, ponieważ większość ludzi na rynku niestety, ale nie myśli o tym, aby część ich z portfela, moim zdaniem wciąż największa część portfela powinna być właśnie w BTC, ponieważ jest to tak zwany fundament, który pozwoli tobie także zdecydowanie obniżyć ryzyko, którego prawdopodobnie jako nowa osoba na tym rynku nie jesteś w stanie dla siebie odpowiednio skalkulować. Dodatkowo, jeżeli jesteśmy tak wysoko na tym wykresie właśnie dominacji altcoinów, to po prostu ryzyko inwestowania w altcoiny jest dużo, dużo większe. O ryzyku inwestowania zarówno ogólnie w kryptowaluty, ale także tą wiedzę będziesz mógł sobie przenieść właśnie chociażby na te ratio pomiędzy dominacją bitcoina a dominacją altcoinów znajdziesz w poprzednim materiale, także koniecznie obejrzyj go sobie później. W tym momencie po prostu uważam, że prawdopodobieństwo tutaj zjazdu dalej w dół, czyli umacniania się bitcoina jest bardzo, ale to bardzo duże. Dlatego część moich pozycji z altcoinów po prostu wróciła z powrotem do bitcoina. Na obecną chwilę wciąż około 70% na tą chwilę mojego portfela wciąż jest w BTC. Taka szybko retrospekcja, cofając się do roku 2017-2018, musisz wiedzieć, że w moim portfelu bardzo często bywało mniej niż 10, a nawet mniej niż 5% BTC, ponieważ popełniałem jeden z moich, można powiedzieć, krytycznych błędów, czyli stosowałem bitcoina nie jako inwestycję, tylko jako środek do inwestowania w altcoiny, co się okazało gigantycznym błędem. W tym momencie, jeżeli ten scenariusz wybicia ku górze po prostu się nam sprawdzi, zdecydowanie dominacja bitcoina będzie tutaj rosła. A za chwilę pokażę Wam, dlaczego kapitał, bardzo duży kapitał, wciąż może iść w kierunku bitcoina, patrząc, w którym momencie tej kapitulacji jesteśmy dzisiaj. Czy Salwador będzie miał gigantyczne problemy z IMF? Czym jest IMF, czyli International Monetary Fund, czyli Międzynarodowy Fundusz Walutowy, który zajmuje się stabilizacją ekonomii na całym świecie. I co ciekawe, Salwador, podejmując decyzję, aby stworzyć z bitcoina legalny środek płatniczy, co ciekawe, jeżeli na Wikipedii wejdziecie sobie na Salwador, to zauważycie coś bardzo ciekawego, co się tutaj zmieniło. Patrząc na tabelkę i szukając waluty lokalnej, po raz pierwszy widzimy, że walutą lokalną jakiegoś kraju jest tutaj bitcoin. I co ciekawe, jeszcze wczoraj to USD było tutaj na górze, w tym momencie to bitcoin jest ponad dolarem. Science fiction w roku 2017, realia w roku 2021. Moim zdaniem jest to dopiero jednak początek. Oczywiście takie zagrania mogą się nie podobać takim instytucjom, jaką jest IMF, ponieważ mamy tutaj informację, że bardzo mocno martwi ich to, w jaki sposób ta decyzja może wpłynąć na makroekonomię i na zawirowania prawne, zawirowania regulacyjne na całym świecie, dlatego muszą się temu dużo bardziej przyjrzeć. Musisz jednak wiedzieć, że Salwador także tutaj jest pod okiem IMF. Dlaczego? Ponieważ cały czas negocjują program otrzymania pożyczki 1 miliarda dolarów. Jestem mega ciekaw, co teraz się wydarzy, ponieważ moim zdaniem jeszcze w roku 2021 zobaczymy kaskadę pewnych wydarzeń. Nie będą one wszystkie niestety dobre. Żadna przede wszystkim rewolucja nie dzieje się z dnia na dzień i żadna rewolucja nie napotyka na swojej drodze żadnych przeciwności. To jednak chciałbym po prostu, żebyś zauważył, że Salwador, wprowadzając bitcoina jako legalny środek płatniczy, przede wszystkim chce się uniezależnić od dolara i w ten sposób także może tutaj uniezależnić się od IMF, a jak widzimy, kraje Ameryki Południowej także za tym podążają. Idąc dalej, ciekawostką jest, że Salwador od dnia pierwszego mówi o tym, że zacznie kopać bitcoina, uwaga, poprzez energię wulkaniczną, czyli w 100% ekologiczną. Dobre czy dobre? Ponieważ dzisiaj jednym z tych takich zarzutów dla bitcoina na całym świecie, moim zdaniem to po prostu jest bzdura, ale na razie to zostawmy, jest to, że bitcoin nie jest zbyt dobry dla środowiska. Więc tutaj ten element przynajmniej Salwador bardzo mocno broni, ponieważ tutaj Reuters, zadając pytanie, czy pieniądze mogą rosnąć w wulkanach, prezydent Salwadoru odpowiada bardzo krótko: tak, będą. Żyjemy naprawdę w bardzo, bardzo ciekawych czasach i moim zdaniem nieinteresowanie się rynkiem kryptowalut w dobie kryzysu może być, mówiąc delikatnie, nieco problematyczne. Kolejna bardzo ciekawa informacja, która pokazuje nam ogólny sentyment inwestorów instytucjonalnych, bogatszych osób indywidualnych, czy też przede wszystkim Wall Street, jest to, że jak już wiecie z poprzednich materiałów, MicroStrategy wypuszcza kolejne obligacje dłużne. Jeszcze tego nie zrobili, jeszcze nie kupili bitcoina za to, ponieważ ogłosili, że chcą wypuścić obligacje dłużne na 400 milionów dolarów, które oferowałyby około 6% rocznego zarobku inwestorom i bardzo szybko otrzymali propozycję 1,6 miliarda dolarów, czyli dostali czterokrotnie większe propozycje niż wydali ofertę. Co to tak naprawdę może Oznaczać? Moim zdaniem po prostu pokazuje nam, że popyt na bitcoina jest, ponieważ ta informacja, że MicroStrategy wypuszczając te obligacje dłużne i po tych spadkach mogłoby się wydawać dla większości osób, że teraz wchodzenie w bitcoina po prostu jest to głupota. To jednak zauważ, jak działa smart money. W tym momencie, wiedząc, że MicroStrategy 100% tego kapitału chce przeznaczyć na bitcoina, tak czy siak chcą mieć w tym udział. I kwota tutaj 400 milionów dolarów zmieniła się już na 500 milionów dolarów, jednak znając Michaela Saylora i jego podejście do całego rynku krypto i przede wszystkim oczywiście do samego bitcoina, ponieważ jest on zdecydowanie maksymalistą, moim zdaniem ta kwota znajdzie się pomiędzy 500 milionów a 1,6 miliarda dolarów, ponieważ widzieliśmy to już w przeszłości, że już podnosił te swoje progi, jeżeli chodzi właśnie o tego typu inwestycje. Przejdźmy jednak do analizy on-chain i tutaj jeden z moich ulubionych wskaźników, czyli SOPR. Zeszliśmy oczywiście ostatnio podczas tej tutaj kapitulacji poniżej poziomu 1, co oznacza, SOPR jest to wskaźnik, który pokazuje nam, w którym momencie większość rynku wyprzedaje się ze stratami. I tutaj widzimy bardzo wyraźnie przede wszystkim dywergencję, jeżeli chodzi o spadek ceny oraz oczywiście o wzrost tutaj na tym wykresie, co oznacza, że coraz mniej i coraz mniej ludzi zaczyna sprzedawać ze stratami. W tym momencie wchodzimy na poziom 1. Moim zdaniem idealnie byłoby tutaj zobaczyć jeszcze finałową kapitulację, co oczywiście mogłoby to nam potwierdzić schemat Wyckoffa i zejście jeszcze raz nieco niżej. Jeżeli faktycznie zaliczymy tutaj kolejną korektę, a ten tutaj wykres SOPR nie zamknie się poniżej tego dołka, będzie to oczywiście bardzo mocny sygnał na to, że kapitulacja dobiega końca lub ewentualnie można nawet powiedzieć dobiegła końca. Dlaczego? Ponieważ jeżeli cena cały czas spada, natomiast coraz mniej osób wyprzedaje się ze stratami, dochodzimy w pewnym momencie do tak zwanego konsensusu, czyli do momentu, w którym to ludzie przestają chcieć sprzedawać ze stratami. A jeżeli ktoś nie chce sprzedawać ze stratami, co się twoim zdaniem dzieje z ceną? Odpowiedź jest bardzo prosta. Ludzie po prostu w tym momencie szykują się mentalnie po prostu na zarabianie. I widzimy także po portfelach, ponieważ cały czas długoterminowi gracze skupują, a to krótkoterminowi gracze wyprzedają swoje bitcoiny. Co oczywiście w połączeniu z SOPR, czyli z tą informacją, że coraz, coraz mniej osób jest gotowych na to, aby po prostu sprzedawać ze stratami, może sprawić, że dochodzimy do tak zwanego breaking point, czyli do momentu, kiedy kapitulacja dobiega końca. To jednak weź pod uwagę, że cały czas ten rynek mocno jest sterowany emocjami. Dzisiaj Fear and Greed Index wciąż jest na ekstremalnym strachu, co oznacza, że biorąc pod uwagę także schemat tutaj Wyckoffa, czyli schemat tej manipulacji, grubym rybom cały czas zależy, żebyś ty się bał, ponieważ w tym momencie są w stanie utrzymać cenę w dłuższym terminie oczywiście na tym poziomie, co dla nich oczywiście będzie bardzo, bardzo korzystne, ponieważ będą mieli wystarczająco czasu, żeby skupić tutaj bitcoina. Jednak jak długo ten okres akumulacji może potrwać, tego nie wiemy. Właśnie dlatego między innymi patrzymy na takie wskaźniki jak SOPR, ponieważ tutaj widzimy, kiedy ten moment kapitulacji po prostu może dobiec końca i w ten sposób zwiększamy nieco nasze prawdopodobieństwo. Kolejnym bardzo ciekawym wykresem jest dystrybucja starych coinów, ponieważ tak na chłopski rozum Kiedy twoim zdaniem pękają bańki spekulacyjne? Kiedy najnowsi gracze na rynku wyprzedają swoje coiny, czy ci, którzy kupowali wcześniej swoje bitcoiny, dużo, dużo wcześniej zaczynają się wyprzedawać? Oczywiście odpowiedź tutaj bardzo prosta i mam nadzieję, nie muszę jej tobie tutaj udzielać. Zauważ, mamy tutaj wykres właśnie dystrybucji starych coinów, która rozpoczęła się już w momencie, zaczęła się zwiększać w momencie, kiedy przebiliśmy poziomy 10 tysięcy dolarów. Średnia dystrybucji tych starych coinów jest to ta czarna tutaj przerywana linia i w tym momencie ponownie można wskazywać na okres akumulacji. I zauważcie, tutaj w tym momencie zaczęły się stare coiny wyprzedawać, czyli zaczęły realizować swoje zyski, co oczywiście obserwowaliśmy także tutaj podczas tego rajdu w górę, że była spora część tych portfeli starych, które faktycznie były gotowe się wyprzedać. Jednak po to wiele osób na tym rynku inwestuje, większość osób nie podchodzi do tematu bitcoina ideologicznie, jak chociażby Michael Saylor, który mówi, że kupuje bitcoina i już nigdy, przenigdy tego bitcoina nie ruszy. Większość osób na tym rynku wciąż kupuje, żeby sprzedać, a kiedy trzymasz 3, 5, 7 lat, jak już wiecie, dla wielu inwestorów było to po prostu bardzo korzystne i w tym momencie realizowali swoje zyski, co nie jest niczym złym. Do tego momentu tutaj na wykresie zauważcie, cały czas stare coiny jeszcze poniekąd się tutaj wyprzedawały, czyli byliśmy nieco powyżej średniej. W tym momencie schodzimy dokładnie na średnią, nawet miejscami tutaj poniżej, co oznacza, że wchodzimy w momenty, w których byliśmy tutaj na poziomach, uwaga, około 8, 10, 11 tysięcy dolarów. Mam nadzieję, że ta informacja w połączeniu z tymi informacjami, jeżeli chodzi właśnie o wyprzedawanie się ze stratami, pokazuje Wam, gdzie mentalnie znajdują się dzisiaj inwestorzy, przede wszystkim ci długoterminowi, ponieważ to oni tutaj cały czas tym rynkiem zarządzają, ponieważ to oni, mając gigantyczne zyski na swoich coinach, po prostu mogą dużo bardziej na cenę wpływać niż osoby, które po prostu dopiero się do rynku dołączają. Ciekawą rzeczą, jaką chciałbym się dzisiaj z Wami podzielić, jest to, w jaki sposób koreluje ze sobą funding rate na rynkach z dźwignią z tym, jak wyglądają wpływy bitcoina na rynkach z dźwignią, ponieważ tutaj zauważcie, wczoraj mieliśmy gigantyczne, rekordowe wpływy, które na tym rynku nie są widziane aż tak często, więc zacząłem się zastanawiać, co to mogło spowodować i w jakich konkretnych momentach takie właśnie tutaj wpływy następują. Czym jest na początek funding rate dla nowych osób na tym rynku? W momencie, kiedy zagrywasz na dźwigni na rynku kryptowalut, opłatą, jaką ponosisz, jest tak zwany funding rate, ponieważ cały czas, jeżeli chodzi o order booki, jeżeli mamy więcej longów, czyli więcej pozycji na potencjalne wzrosty na Bitcoinie niż shortów, czyli pozycji na spadki, w tym momencie funding rate jest pozytywny, co oznacza, że co pewien okres czasowy te osoby, które mają pootwierane pozycje na wzrosty, płacą pewną prowizję dla osób, które mają otwartą pozycję na spadki, po to, aby cały czas balansować order booki. I sytuacja jest odwrotna, kiedy funding rate jest negatywny, oznacza to, że mamy więcej shortów, mniej longów i w tym momencie to shorterzy płacą longerom. Mam nadzieję, że ma to dla Was sens. W tym momencie jednak znajdujemy się na bardzo ciekawym poziomie, ponieważ zarówno tutaj mamy też swojego rodzaju dywergencję, I dochodzimy do poziomu 0. Dywergencja jest to pewnego rodzaju anomalia na rynku, która pokazuje nam, że prawdopodobnie może się odwrócić cena. I tą dywergencję możemy tutaj szukać także na funding rate, możemy także szukać na wskaźnikach analizy on-chain, ale przede wszystkim także na wskaźnikach, które pokazują nam momentum, takie jak RSI czy MACD. Dywergencje są jednymi z moich ulubionych wskaźników właśnie na zwiększenie prawdopodobieństwa odwrócenia się ceny. I zauważcie, w tym momencie jesteśmy w okolicach 0, czyli mniej więcej mamy tyle samo longów i tyle samo shortów. I tutaj patrząc chociażby w tym momencie, czyli mamy tutaj, zauważcie, 22, 23 kwietnia, mamy bardzo duże wpływy bitcoina na giełdy z dźwignią, więc pytanie, jak wtedy wyglądał funding rate. Idziemy tutaj na 22, 23 kwietnia. Zauważcie, jesteśmy tutaj, czyli bardzo blisko zera, to jednak w tym momencie mamy dołek, czyli mamy mniej więcej wyrównany funding rate, jednak mamy tutaj także bardzo dużą korektę. W tym momencie mamy bardzo duże wpływy bitcoinów na giełdy z dźwignią. Następnie co widzimy? Kolejne wzrosty na bitcoinie. Idziemy dalej. Mamy tutaj styczeń roku 2021 i także zauważcie, mamy bardzo duże wpływy bitcoinów na giełdy. Jest to styczeń 29. Zobaczmy, jaki był tutaj funding rate. I tutaj, jeżeli zejdziemy na 29 styczeń, funding rate także tutaj jest na niskich poziomach i także jesteśmy tuż po korekcie. I w tym momencie mamy gigantyczne wpływy i następnie mamy kolejny ruch w górę. I w tym momencie jest bardzo podobna sytuacja. Mamy bardzo głęboką korektę. Dodatkowo mamy tutaj neutralny, czyli niski dość funding rate i w tym momencie na giełdy wpływa bardzo dużo bitcoinów. I co zauważamy? Na ten moment zauważamy powolne wzrosty, to jednak zdecydowanie warto obserwować właśnie tutaj ten wykres na CryptoQuant, jest on darmowy i w ten sposób dla siebie także będziecie mogli po prostu sprawdzać, jakie to ma przełożenie na rynek. Podsumowując, za każdym razem, kiedy jesteśmy naprawdę bardzo blisko neutralnego funding rate'u i w tym momencie jesteśmy na korekcie i mamy do tego bardzo, ale to bardzo duże wpływy bitcoinów na giełdach z dźwignią, prawdopodobieństwo wzrostów, jak możecie zauważyć, tutaj w większości przypadków zdecydowanie jest po prostu ogromne. I widząc ten wykres, gdzie na wszystkich giełdach, czyli giełdy spot i giełdy z dźwignią, mamy takie duże wpływy, to zazwyczaj może oznaczać kapitulację. Oczywiście także warto spojrzeć, co się dzieje na giełdach spot. Na giełdach spot, zauważcie, nie dzieje się zbyt dużo. Nie ma tutaj zbyt dużo nowych wpływów, co mogłoby nam sugerować kolejne bardzo duże spadki. Raczej także widzimy dość powolny, żmudny proces akumulacji, ponieważ jak już wiecie z poprzednich materiałów, jeżeli chodzi o wyprzedaż, która miała tutaj miejsce, w większości wypadków była to wyprzedaż zrobiona przez osoby, które trzymają swoje bitcoiny na giełdach. I patrząc tutaj na bitcoina i chociażby na Ethereum, raczej mam nadzieję, że widzicie, jak wygląda zachowanie inwestorów na giełdach spot. W przypadku BTC nie mamy tutaj tak wyraźnych sygnałów, to jednak wciąż ten tutaj okres, mam nadzieję, że tutaj zgodzisz się ze mną, że ten tutaj chart, czyli ten tutaj wykres, porównując go z tym, Różni się znacząco, co oznacza, że większość osób kupując bitcoin na giełdach wciąż je wypłaca. Tak samo tutaj, jeżeli spojrzymy na Ethera, zauważcie, pomimo tego, że mamy tu jakieś wpływy, to jednak wypływy z giełd są po prostu gigantyczne. Tylko 8 czerwca, zauważcie, wypłynęło z giełd spot prawie 400 tysięcy Etherów. Więc pytanie, czy to oznacza nagłe i bardzo mocne wzrosty? Oczywiście odpowiedź jest: nie mam pojęcia. Tak jak wam powiedziałem, podchodzimy do tego rynku praktycznie, pokazuję wam pewne dane, które moim zdaniem po prostu mają bardzo duży sens, skoro się powtarzają bardzo często w przyszłości. Moim zdaniem warto z nich skorzystać, a przede wszystkim zwiększyć prawdopodobieństwo naszych ruchów. Ja na ten moment dlatego dokładnie mówię wam o swoich przygotowaniach na moje kolejne zagrania, ponieważ widząc te rzeczy, mógłbym tutaj już teraz nawet pokłócić się o potencjalne tutaj wybicie ku górze, to jednak szukam większej ilości potwierdzeń. Większa ilość potwierdzeń oczywiście zmniejsza ryzyko, być może tutaj także zmniejsza nieco potencjalną nagrodę, bo cena może być nieco wyżej, jednak będąc na tym rynku już około 4 lat, po prostu wolę, kiedy te ryzyko naprawdę jest najniższe, jak to tylko możliwe, ponieważ wciąż rynek kryptowalut w ciągu jednego dnia 20% plus, 20% minus, jest to, można powiedzieć, norma. I nie mam nic przeciwko, jeżeli z tych 20, powiedzmy potencjalnie procent, ja dla siebie wezmę 5 czy 10. To jednak to, na czym przede wszystkim się skupiam, to to, żeby nie tracić swoich bitcoinów, nie tracić swoich kryptowalut i w tym właśnie przynajmniej dla mnie pomaga tutaj analizowanie wszystkich tych aspektów na rynku. Natomiast jeżeli jesteś osobą nową na tym rynku, przygotowałem dla Ciebie materiał na temat giełdy Binance. Jak kupować, jak sprzedawać, jak handlować, jak wypłacać, jak zarabiać oraz wiele, wiele innych informacji znajdziesz w tym kompletnym tutorialu. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się, samych dobrych decyzji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!